Ich halte die Welt an, die Zeit steht still. Du bist das Einzige, was ich will.
Witam, z tej strony Dark Jezdziec i w tym odcinku chciałem wam pokazać, do czego służy marchewka na patyku, którą mam właśnie w ręce. Do użycia potrzebujemy jedną świnię, siodło i oczywiście tą marchewkę. Najpierw wsiadamy na świnię, ok. Jak widzicie, nie chce się, ona nigdzie nie idzie, a jeżeli jak wyciągniemy już tą na patyku, to jak widzicie, dzięki temu ta świnia porusza się, ale niezbyt szybko, ale jak widzicie idzie. Może to w przyszłości w innych wersjach zostanie zwiększona szybkość. I teraz chciałbym wam pokazać, jak ją można stworzyć. Wszystkie rzeczy, ok. Potrzebujemy wędkę i marchewkę. Po prostu wędkę kładziemy tu, marchewkę tu. Jak zrobić marchewkę? Na razie to w tej wersji czytałem na forum, znaczy na Wikipedii Minecraft, że to jest niemożliwe, lecz marchewkę można wydropić, zabijając zombie. No to na tyle. Komentujcie. Cześć.